Dzień dobry wszystkim, z tej strony Julia Groszek i witam serdecznie na moim kanale w kolejnym filmie. Dzisiaj postanowiłam, że nagram dla Was vloga, bo już dosyć długo takiego kontentu tutaj nie było, a bardzo prosicie o vlogi. Także stwierdziłam, że nagrywam Wam Productive Day in my Life. Wstałam o godzinie 7, a potem od razu poszłam do pracy, więc już mojego poranka Wam nie nagrywałam, bo on naprawdę opierał się na spacerze z psem, na zjedzeniu płatków z mlekiem i pójście do pracy. Także tak to wyglądało. Teraz mamy 9:30 i chciałam zacząć nagrywać Wam tego vloga, ale widzę, że bateria mi się rozładowała, także przygotowanie jak zwykle idealne. Skończyłam parę lekcji online i to jest idealny czas, żeby iść sobie zrobić drugie śniadanie. Moje jedzenie wygląda jak na biwaku szkolnym, ale uwierzcie mi, że będzie dobre, bo jest to wegańska pasta z czegoś, nie pamiętam, jajka, no ja jem akurat z ketchupem. Ale wiecie, moje filmy to nie jest żaden Instagram friendly content, to jest, wiecie, bardziej moje codzienne życie, także przyzwyczajajmy się. Słuchajcie, mam właśnie w tle już geografię, na sekundkę dosłownie wyciszyłam i zmieniłam sobie strój. Co ja mogę wam pokazać, bo nawet czuję się cute, a jestem w dresach, o dziwo. Ignorujcie jakiś bałagan, zaraz wszystko posprzątamy. Więc góra to jest taki zwykły top ze Stradivariusa. Oczywiście jak ktoś oglądał ten ostatni film z Shein, to wie, że ten naszyjnik jest z Shein. Kolczyki są chyba z H&M-u. No i tak samo te dresy. No ja teraz zabiorę się za taki szybki makijaż, bo mam po prostu ochotę się wreszcie ogarnąć, pomalować. Dawno tego nie robiłam, a potem posprzątamy ten pokój, ale to dojdziemy do tego zaraz. Słuchajcie, pomalowałam się jak widać. Nie odzywałam się do was teraz, bo słuchajcie, kupiłam bilety na Louiego Tomlinsona. Pewnie wiecie, że ja jestem Direction stan i w ogóle nawet pierwsze co biorę pod ręką słuchawki mam z case'em od Harry'ego, więc jakby ja jestem w szoku, że udało mi się wejść na stronę, że mnie nie wywaliło, że kupiłam te bilety, że jadę na Tomlinsona, jadę na Tomlinsona. Prawda, nie w moim mieście, no bo on by tutaj nie przyjechał, ale do Poznania w 2022 roku. Jest to koncert 14 kwietnia o godzinie 21. Nawet tego nie sprawdziłam, ale stwierdziłam, dobra, nie pójdę jeden dzień do szkoły, nic się nie stanie, dla Tomlinsona Trzeba się poświęcać. Jakby wiecie, za rok ja już będę w tym wieku, że połowa mojego rocznika będzie miała osiemnastki, połowa jeszcze nie. To będzie rok, w którym ja też będę miała osiemnastkę, więc jakby już myślę, że na chillu będę mogła sobie pojechać tam w ten czwartek. <laughs> I od razu, słuchajcie, tak mi się humor poprawił, siedzę taka cała nabuzowana. Ale udało mi się wejść na tą stronę o dziwo od razu, bo kupowałam to później niż wszyscy, więc tylko weszłam od razu, patrzę, dwie stówy, dobra, kupuję. Nie sprawdziłam nawet gdzie, na którą, tylko patrzę Louis Tomlinson i dwóch stówek nie ma, ale wiecie. A teraz słuchajcie, lecimy sprzątać ubrania, bo moi drodzy, mam tutaj taką wielką kupę ciuchów i pewnie zastanawiacie się, że co ja tyle prania robiłam. Nie, moi drodzy, to są, słuchajcie, ubrania letnie, które tutaj przyniosłam, które normalnie były w garderobie w kartonie, ale jak były te 2 dni lata w Polsce, to właśnie sobie je powyjmowałam i one od tego czasu tutaj po prostu leżą. Już wstępnie je przeglądałam kilka dni temu właśnie, które zostawiam, które nie, bo wiadomo, nie będę ukrywała, że przytyłam. Nie widać tego w moich kilogramach, ani ogólnie tak na pierwszy rzut oka, jak się na mnie spojrzy, ale ogólnie już w spodnie nie wchodzę, po prostu chyba tyłek mi urósł czy coś, nie wiem, ale muszę się za siebie wziąć. Wiecie, myślę, że nie każdy by to powiedział wam, że o, przytyłam, wiecie, o co chodzi. Ale ja, słuchajcie, zdecydowałam się na taki content, a nie inny i obiecałam wam, że będę z wami zawsze szczera i dlatego też nawet w takiej sytuacji nie będę wam kłamać, że oddaję te ciuchy, bo mi się nie podobają, czy zmienił mi się styl, czy coś, chociaż takie rzeczy też następują, tylko po prostu dlatego, że się w nich nie mieszczę, szczególnie jeżeli chodzi o spodenki. I standardowo już część z nich poszła do Hani, ale no część teraz muszę ogarnąć, także lecimy z cleaning my room. Wiem, że to robię średnio w każdym filmie, ale przemęczmy się, tutaj robi się syf codziennie, więc daily situation. A więc jak widzicie, porobiłam sobie tam kubki, no i będę je teraz, słuchajcie, wkładała do szafy, ale że wam tego nie pokazuję. Pies szczeka. Ignore that. Ogólnie z tyłu za mną są jeszcze ciuchy, ja to dalej sprzątam, ale znalazłam taki jakiś napój Tymbarka. Nie mam pojęcia, co to jest, a to zalegało u mnie w szafie, więc przetestujmy, tylko trzeba to otworzyć. Pachnie ładnie, jabłuszkiem i arbuzem. Z czym mi się to kojarzy? Nie powiem, z czym mi się to kojarzy. Dobre, orzeźwiające, takie 8 na 10. Sorry za otwartą szafę, ale mam wodę, bo chciałam wam pokazać, że podlewam kwiaty, bo w ogóle ubrałam sweterek, bo mi było trochę chłodno, ale zapominam tego robić, tak? Zapominam podlewać kwiatów, a skoro ja piję, to czemu kwiaty mają nie pić? Logika, więc teraz je podlewamy.
Słuchajcie, z tyłu są jeszcze ubrania, bo słuchajcie, zostały mi kupki ubrań, których po prostu już nie noszę. I wiecie, to są w miarę nowe ubrania albo po prostu używane przeze mnie, ale totalnie niezniszczone, są w mega dobrym stanie, więc stwierdzam, że chyba mogę je sprzedać. Natomiast ja, słuchajcie, z Vinted nigdy nie miałam nic do czynienia i nie wiem, możecie pisać w komentarzach, czy bylibyście zainteresowani, żebym właśnie wystawiała swoje ciuchy, których nie noszę na Vinted i czy byście po prostu chcieli je kupować. Słuchajcie, ja dosłownie za chwilę zaczynam pracę i strasznie mi się nie chce. Ale jak macie pracę, to pewnie wiecie, że po prostu się nie chce chodzić do pracy. Jeszcze ja ogólnie wiem, kiedy wrócę do szkoły, także na pewno też będą vlogi z powrotu do szkoły, ale będę miała szkołę, pracę i wszystko nawarstwione. Także mój przyszły tydzień będzie strasznie zawalony, bo mam dużo zajęć dodatkowych, lekarzy, załatwiania, ogarniania się do szkoły, nagrywania dla was na zapas. Nie mam pojęcia, jak ja będę musiała to ogarniać. Jak to ogarnę? Jeszcze został mi w ogóle ten pokój do ogarnięcia. Dzisiaj mamy piątek, ten weekend też będzie szalony. Także moi drodzy, dużo się dzieje, ale nie narzekam. Lubię, jak się dzieje. Naprawdę lubię, jak się dzieje. I ostatnio naprawdę staram się korzystać z małych rzeczy, ale też jak nagrywam takiego vloga, to pokazuję wam, że na toaletce mam kosmetyki, bo się malowałam, tu w tle stoi statyw. Ja w ogóle trzymam was na kupie ubrań, które idą do sprzedania. I myślę, że coraz mniej w tym całym YouTube'owym świecie jest takich influencerek prawdziwych, życiowych, które chcą wam coś przekazać. No i robią coś tylko i wyłącznie pod filmiki, a ja od początku mówiłam, że chcę być naturalna. Jeżeli coś jest niepoukładane z tyłu, to tak jest też na moim filmie. Ja się do tego kompletnie przyznaję, ale też nie narzekam, bo wiecie, bad attitude zostawiam za drzwiami, a jak wchodzimy do mojego pokoju czy na mój kanał, to się motywujemy razem. Posprzątam my messy biurko i do was wrócę, jak pójdziemy sobie robić kawę. Bez kawy nie przeżyję. Ale ostatnio przestawiłam się na picie kawy popołudniami, a nie rano. I jeszcze dzisiaj mam ten humor w związku z Louisem Tomlinsonem, ale za rok będą super vlogi. Wszystkie Directioners, meldować mi się w komentarzach, moje drogie. Ja już, słuchajcie, zaczynam niestety pracę, ale jak możecie zobaczyć, zjadam obiad. Więc jadam obiadek, który przyrządziła moja mama i był to, słuchajcie, taka powiedzmy zapiekanka warzywna. Jestem w pracy, czyli w moim pokoju, mam home office. Ale mam, słuchajcie, akurat przerwę i przyniosłam sobie takiego włoskiego niby croissant. Taka słodka polska bułka z czekoladą. Nic specjalnego. To była przerwa, piję kawę i wracam do pracy. Słuchajcie, oficjalnie skończyłam pracę. Tak, dlatego jestem szczęśliwa, bo mam cały wieczór już dla siebie. Także fajnie. Ogólnie mówiłam wam ostatnio, że posprzątałam. Moi drodzy, dalej Syf. Ale to tylko dlatego, że po prostu on się tworzy na bieżąco, jak już wam mówiłam, i nie do końca to wtedy posprzątałam. Bardziej grupowałam na kubki, wiecie co, gdzie, jak. Teraz będę się tym zajmowała bardziej, albo później będę się tym zajmowała bardziej, bo teraz nie mam na to głowy. Jestem w mojej łazience i muszę się schylać, bo matka natura dała mi 1,72 m, a nie mniej. Bywa. No i przyszłam wam tutaj, żeby pokazać, czym zmywam moją twarz. Wyglądam jak taki zgarbiony żółw. Więc jest to taki płyn. Ale z milion lat mnie zanim się sfokusuje. O! Także jest to płyn z CeraVe. Ogólnie to nie jest film sponsorowany. I ogólnie ten płyn dał mi Kuba, bo go dostał za darmo w aptece. Jakby nie wiem, co się wydarzyło, ale on go nie używa, więc dał go mi. I jest to moje odkrycie, gdyż nie jest on, słuchajcie, taki ostry, na jakieś ceramidy, coś tam zawiera, nie wiem, nie znam się, ale mnie nie szczypie w oczy, jest delikatny, nie zostawia takiej ściągniętej skóry, więc musi mieć jakieś olejki w sobie, chyba ma kwas hialuronowy. Zmyłam się, mam czerwone gały, bo za dużo tam nalałam płynu niechcący. I jest ogólnie git. Moja cera jakaś taka w miarę ogarnięta, a gdyby nie to, to ja się męczę już nie wiadomo ile, prowadzę walkę. Niestety nie ja wygrywam, ale umówmy się, to jest kwestia czasu, walczymy z trądzikiem. Normalizujmy, proszę was, trądzik i chodzenie bez makijażu, bo ja się tak przyzwyczaiłam na tych lekcjach online, że wyglądam tak, albo jeszcze gorzej, ale teraz też będę tak chodzić. I mam tu gdzieś, że mój trądzik mi wyjdzie. Są dwie opcje, kiedy mam tutaj laptopa. A. Mam lekcję online i gotuję. B. Oglądam Netflixa i sprzątam. To jest druga opcja. No i żeby wam nie spoilerować, to sobie zatrzymałam. No i oglądam, słuchajcie, The Crown, także puszczamy. Sorry za pralkę, zmywarkę, wszystko w tle. O, jeszcze piesek się dołączył do naszej harmonii. A ja, słuchajcie, jestem głodna, bo od tego obiadu o 15 nic nie jadłam. Mamy 21, więc stwierdziłam, że sobie zaraz coś przyrządzę i mam ochotę na makaron. Pomimo, że mam dużo, wiecie, jakiegoś chleba i tak dalej, kanapek w domu, to zjem sobie makaron, także robimy. Kocham, słuchajcie, robić jedzenie, które nie wymaga autentycznie praktycznie niczego i może nie wygląda, ale smakuje. Nie mam słów. Mamy już dużo po 22. Ja, słuchajcie, dopiero <laughs> co zjadłam, bo wciągnęłam się w ten serial, no i tam siedziałam w kuchni i oglądałam. Teraz troszeczkę, słuchajcie, ogarnęłam ten pokój, bo mówiłam wam, że będę troszeczkę sprzątać i to na szczęście zrobiłam. I dzisiaj zrobię sobie spa po całym tygodniu, bo był to bardzo szalony tydzień, a najlepsze jest to, że przyszły będzie jeszcze bardziej zabiegany, więc normalnie can't wait. Nie mam słów, słuchajcie, jest północ. Przegadałyśmy z ciocią jakieś ponad dobrą godzinę, bo moja ciocia właśnie przyjechała i właśnie gadałyśmy teraz cały czas. I moje oczy i wszystko, twarz jest taka zmęczona. Miałam zrobić spa, miałam zrobić tyle, ile ja miałam rzeczy zrobić. Teraz lecę się szybko wykąpać i wrócę już do was wykąpana. I swear, już nic innego nie wymyślę.
Jak widzicie, słucham sobie Luisa i musiałam go wyłączyć na 3 sekundy, żeby się z wami pożegnać. Tak, to będzie koniec tego vloga, jest już 1:00 w nocy. Ja się ogarnęłam, już w końcu nie było żadnego skincare. Ja mam ochotę już się położyć w moim łóżku i zasnąć, posłuchać Luisa. Także tyle z mojego produktywnego <laughs> wieczoru, ale takie też są potrzebne. Bardzo dziękuję, że dotrwaliście do tego momentu tego vloga. Zostawiam wam buziaczki, wpadajcie na mojego Instagrama, of course, i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!
Pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil.